Witam panów traderów i inwestorów. Serwis informacyjno-analityczny jest w kontakcie System.GURU.Markets. Zacznijmy od podsumowania informacji o firmie. W razie konieczności istnieje możliwość zatrzymania filmu. Możesz przyjrzeć się bliżej każdemu wskaźnikowi spółki. Przyjrzymy się głównym fundamentalnym wskaźnikom korporacji. NovaGold Resources Incorporated, ticker NG. Niniejsza recenzja opiera się na informacjach z dnia 29 czerwca 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma NovaGold Resources Incorporated należy do podkategorii Metal Drug. W analizie bierze udział 68 firm. Przyjrzymy się decyzjom podjętym pod koniec tego filmu. Ocena ogólna firmy minus 7,5 na 10 punktów. Średnia ocena podkategorii 3,3 PKT. Jeśli spojrzeć na to z bardzo szerokiej perspektywy, w kontekście całego rynku giełdowego jako całości, możesz zobaczyć, że średni wynik dla całego rynku akcji w USA wynosi 1,8. Wobec oceny ujemnej 7,5 PKT za NovaGold Resources Incorporated. Porównanie ruchu cen akcji spółki NovaGold Resources Incorporated i podkategorii udziałów. Zobaczymy, że w ciągu ostatnich 12 miesięcy akcje spółki NovaGold Resources Incorporated wykazał dynamikę na poziomie 15,1%. Wobec dynamiki cen w podkategorii 56,6%. Kapitalizacja rynkowa spółki NovaGold Resources Incorporated wynosi 1,66 miliarda dolarów. Z kapitalizacją podkategorii 401 miliardów dolarów. Wartość księgowa spółki wynosi 0,16 miliarda dolarów. Przy kapitalizacji księgowej wynoszącej 166 miliardów dolarów, podkategoria ta jest warta 166 miliardów dolarów. Porównując akcje giełdowe i wartość księgową, możemy zobaczyć następujące informacje. Zajęty udział NovaGold Resources Incorporated w podkategorii przy ocenie kapitalizacji rynkowej wynosi 413 tysięcznych procent. Wartość księgowa wynosi 96 tysięcznych procent. Ocena udziału rynkowego i wartości księgowej spółki w podkategorii zła minus 1 PKT. Zobowiązania finansowe analizowanej organizacji wynoszą i 155 tysięcznych miliard dolarów.
Zobowiązania finansowe w stosunku do wartości księgowej stanowią 97% kapitału własnego. Wynik zadłużenia spółki TOUL 0 PKT. Wskaźnik wartości rynkowej spółki do zysku wynosi 0. Ze średnią w podkategorii 25,1. Ocena wskaźnika ceny rynkowej do zysku przedsiębiorstwa w porównaniu do organizacji z podkategorii bardzo zła, minus 2 PKT. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł minus 85 milionów dolarów. Przyszłe zyski w ciągu najbliższych 12 miesięcy nie są znane. Ocena wskaźnika prognozowanego przyszłego zysku w porównaniu do przedsiębiorstw z podkategorii zła, minus 1 PKT. Stosunek wartości przedsiębiorstwa do przychodów wynosi 0. Średnia w tej podkategorii wynosi 3,9. Ocena wskaźnika ceny rynkowej do przychodów przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii zła, minus 1 PKT. Przychód za ostatnie 12 miesięcy wyniósł 0 milionów dolarów amerykańskich. Przyszłe przychody na kolejne 12 miesięcy nie są znane. Ocena oczekiwanych przyszłych wskaźników przychodów w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii złe, minus 1 punkt. Marginalizacja wynosi 0%, przy średniej tej podkategorii wynoszącej 15,6%. Ocena marży sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dostateczna, minus 0,5 PKT. Udział spółki w tej podkategorii pod względem liczby pracowników wynosi 0,006%. Jest to o 6783% mniej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału przypadająca na jednego pracownika spółki wynosi 118 579 tysięcy dolarów. Podczas gdy w tej podkategorii jest 1664 tysiące dolarów. Ocena wielkości kapitału rynkowego przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dostateczna 0 PKT. Kwota zysku przypadająca na jednego pracownika wynosi minus 6064,3 tysiąc dolarów. Ze średnią dla podkategorii 66,3 tysiąc dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii tolet minus 0,5 PKT. Przychód firmy na jednego pracownika wynosi 0 USD. W podkategorii 426 tysięcy dolarów. Ocena przychodów przypadających na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii tolet minus 0,5 PKT. Wolumen transakcji krótkich odpowiada 4,5%, przy średniej dla podkategorii wynoszącej 1,9%.
Wskaźnik techniczny RSI 14 pokazuje poziom 51% dla firmy NovaGold Resources Incorporated. Natomiast dla podkategorii poziom RSI 14 wynosi 47%. Rzeczywista cena akcji spółki wynosi około 4,09 dolara amerykańskiego. Konsensus cenowy akcji spółki wynosi około 7,54 dolara amerykańskiego. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, która jest dla Was dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte w tym sezonie przez system informacji o cenach GURU.Markets. Dostęp do tabeli zleceń jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku wyceny akcji NovaGold Resources Incorporated system pomocy GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Otwarte zlecenie sprzedaży po 4,08 dolara amerykańskiego za akcję. Zamówienie zostało otwarte ze względu na fakt, iż firma ma dość niską ocenę. Ocenę organizacji przeprowadzono w oparciu o model oceny Indeks Akime. Zysk jest ustawiony na 2,37. Stop loss ustawiony jest na 5,79. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. Następnie zlecenie zostanie zamknięte automatycznie na podstawie wyników sesji giełdowej z dnia 29 lipca 2025 roku lub w ostatnim dniu handlowym przed określoną datą. Serce, NEM, jest głównym zleceniem kupna. Film o głównym zamówieniu został już opublikowany na tym kanale. Gdy jedno ze zleceń jest zamknięte, główne lub bilansujące. Odwrotna kolejność jest ustalona na ostatniej cenie. Dziękuję Wam wszystkim bardzo za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacji i pomocy GURU.Markets.